Chiny na własną rękę. Część druga. Zapraszam. Siadamy! Siadamy! Wybrałyśmy bezpośredni lot z Warszawy do Pekinu polskimi liniami lotniczymi. Leciałyśmy w Sylwestra i na pokładzie wielkiego samolotu było dosłownie kilka osób.
Bezpieczeństwa i uposażenia awaryjne naszego samolotu. Ladies and gentlemen, now please watch a short film to present the aircraft safety procedures and emergency equipment.
Widziałem, że masz pierożki.
女士们、先生们，现在为了了解飞机的安全程序和紧急设备，请您留意收看安全须知。
Kupienie biletu na metro, właściwie kolejkę z lotniska do metra w centrum, to był pierwszy problem, jaki spotkałyśmy w Chinach. Płatność aplikacją nie działała i finalnie sprawdziła się gotówka. Za dwie osoby zapłaciłyśmy 50 juanów, czyli 25 zł.
W wielkich trudach udało się zamówić danie wegetariańskie, ponieważ pani chciała jak najszybciej się mnie pozbyć. A Patrycja Niemiec, a więc trzeba było coś wymyślić. No i na szczęście przyszła pani, która mówiła po angielsku płynnie. Pomogła zamówić danie. Powiedziała, że są to ziemniaczki na ostro. Ziemniaczki. Poszłyśmy spać, bo byliśmy bardzo zmęczone, jetlag po podróży. Powiem Wam, że danie na zimno, te ziemniaczki, naprawdę bardzo dobre. Pycha. No, bardzo ładnie to wygląda, to przede wszystkim. Wygląda jak ciasteczko, ale nie jest ciasteczkiem. Jest jakby takie słone, ale też i słodkie, bo tutaj jest to normalne.
Daj spróbować.
W środku ma jakby jogurt z owocami, ale nie do końca, bo nie jest to takie słodkie jak normalnie. Po prostu takie bułeczka, no.
Taka bułeczka. Bardziej bułeczka.
Tu mam pierożka, zjem go paluchami, no trudno. To jest pierożek. O Boże, pycha.
Pokaż, z czym masz.
Jak go mamy? Z mięsem, z wieprzowinką, ale bardzo dobry.
Mięso pewnie.
Jesteśmy na murze chińskim. No trochę zachwyt, powiem Wam. Jednak bycie na murze chińskim to jest no szok. <laughs> Człowiek sobie to wyobraża z widokówek zewsząd, ale wygląda to na żywo fenomenalnie. No i tutaj taka informacja. Można wejść na nóżkach, można wjechać kolejką. 140 juanów, czyli jakieś 70 zł od osoby tam i z powrotem. I można spokojnie wjechać sobie kolejką, jeżeli ktoś jest zmęczony. My aktualnie jesteśmy chore po podróży, więc nie ukrywam, że skorzystałyśmy, bo tutaj się mocno zwęża temperatura i zaciska płuca, więc bardzo ciężko jest wejść o tej porze roku. A co do przyjazdu tutaj nam pomogła zaprzyjaźniona Chinka, ogarnęła nam panią kierowcę. Pani kierowca ma na imię Lu.
Nic nie mówi po angielsku, ale pomaga sobie translatorem, więc jakoś dajemy radę. Oczywiście nasza znajoma Chinka bardzo pomaga i tłumaczy, kiedy nie potrafimy jej zrozumieć, więc jest naprawdę spoko. Tej Chinki oczywiście tu nie ma, wszystko się dzieje na WeChacie, na potrójnej konwersacji.
Są dwa wejścia na mur chiński, ten komercyjny, gdzie pchają wszystkich turystów, bo tam są sklepy, i ten mniej oblegany, na który udało nam się wjechać dzięki podpowiedzi znajomych i pani Lu. Polecamy zdecydowanie, bo nie ma tu nikogo. Już w Pekinie widać, że jesteście jakby w innym świecie. Sklepów takich jak w Europie, w rozumieniu produktów, nie spotkacie, więc jak ktoś lubi próbować nowych smaków, to będziecie w raju. Dla nas to było rewelacyjne, można było wejść do 7-Eleven, z czym spotkałyśmy się już w Tajlandii, ale i tak próbować chińskich produktów. Bardzo polecamy, jeżeli ktoś to lubi, bo można spróbować i odkryć naprawdę ciekawe smaki. Oczywiście polecamy też kaczkę po pekińsku, bo to jest tak zwany must have, który musicie spróbować, będąc w Pekinie.
Patty właśnie wróciła z restauracji Michelin z dostawą, z takeawayem.
Torba jest termiczna, dostaliśmy darmowy deser, a reszta nie wiem, nie widziałam. Kasia je kaczuszkę.
Ja sobie tutaj tak właśnie zrobię takie.
Tu ma takie papierki ryżowe, tu ma kawałki kaczki, do tego warzywka i taki sobie robi zawiniątka. Dostała też jakieś kosteczki. I jak? Pycha?
Dobra. Jesteśmy na dworcu w Pekinie, jednym z 9 chyba, tak nam powiedziano. No i przeprawa jest niezła, no, trzeba przejść przez security check, no generalnie lotnisko. Każdy pociąg ma swój numerek, każdy pociąg ma też swoją bramę, z której odjeżdża i trzeba się udać do odpowiedniej bramki, bo inaczej może być tak, że odjedziemy nie tam, gdzie trzeba.
Tam jest nasza bramka.
No bilet został sprawdzony, my jako Europejczycy musimy przejść, zeskanować paszport, więc musimy się udać do pani, która nam zeskanuje. Nie możemy przez bramki przechodzić, bo często nie działa to. Tak też zrobiliśmy dosyć szybko i sprawnie. No generalnie jesteśmy pod wrażeniem, bardzo fajne miejsce, w sensie duży dworzec, no u nas czegoś takiego nie ma. Pomyślmy o tym, że tu odjeżdżają głównie Pendolino, <laughs> nasze polskie, więc
Jak jest to bardzo imponujące, wygląda to naprawdę jak lotnisko. Wielgaśne.
Jechałyśmy tutaj za około 25, może 30 zł z hotelu. Poprosiłyśmy pana na recepcji, żeby zamówił nam Didi. Dałyśmy mu gotówkę, bo ogólnie z płaceniem jest standardowo problem.
Didi to taki Uber, tylko ichny.
Dokładnie. Uber, Bolt. Działa to dosyć sprawnie. Tutaj jechałyśmy naprawdę świetnym samochodem. Byliśmy pod wrażeniem.
Nie znamy marki, niestety.
Nie znamy, ale był jakby z salonu, jeszcze był cały ofoliowany. No był przepiękny po prostu, więc no, za 50 juanów jechałyśmy jak królowe.
Królowe! <laughs> Tak.
Dziękuję. Jedziemy pociągiem właśnie. Jakie odczucia?
Nie czuć prędkości.
Nie czuć. No tak to wygląda mniej więcej, no. Żeby jechać 300 na godzinę, to tak jakoś, no nie wiem. Fajnie.
Podczas kilku podróży kolejami za oknem cały czas widoczne były rozciągające się po horyzont osiedla, głównie wysokie budynki. Dowiedziałyśmy się, że w Chinach rodzice zapewniają nawet nowonarodzonym dzieciom mieszkania, przez co widać takie budynki widma, gdzie praktycznie nie palą się światła. Jest to tylko rodzinna inwestycja. Totalnie nas to zszokowało. Dotarłyśmy do naszych znajomych w YUNCHENG. Pokazali nam słone jeziora, no i zobaczyliśmy, że każdy tutaj śpiewać może. Aga i Radek, nasi znajomi, którzy w Chinach żyją już 13 lat, zorganizowali dla nas wycieczkę nad żółtą rzekę Huanghe. Każdy ją zna z geografii. Na żywo koryto jest przeogromne, ale ze względu na to, że teraz jest zima, to woda płynie tylko na środku. Są tam też jaskinie, do których w określonych terminach można wejść, żeby zobaczyć siłę wody z bliska. To miejsce jest po prostu wow.
<laughs> A to kręcę akurat, ale całkiem fajne. Super.
Poprosiłyśmy, żeby Aga i Radek zabrali nas do większego sklepu, gdzie warto zrobić zakupy na powrót do Polski albo wybrać coś typowego dla tego regionu czy całych Chin. No i sami widzicie, wybór jest ogromny. Wzrok was myli niestety, to nie jest zoologiczny, a spora część mięsnego w tym sklepie, gdzie oprócz krewetek, ryb czy kurczaków kupicie żółwia albo żabę prosto z akwarium.
Po przyjeździe szykowaliśmy się do zakupów na wieczorne posiedzenie, więc szukaliśmy czegoś smacznego. I tutaj, tak jak widzicie, różnego rodzaju tofu w każdej postaci i z różnego rodzaju zagryzki, które chcielibyście na pewno spróbować. Zszokowała nas też liczba rodzajów, smaków, po prostu chipsów. Nie będziemy tutaj podawać marek, chociaż je widać, ale smaków jest ogrom. Każdy znajdzie coś dla siebie. Nawet smak mizerii był rewelacyjny. To, co widzicie na ekranie, to mleko smakowe. A to z kolei to różne przegryzki oraz paczki ze słodyczami, które Chińczycy sobie wręczają nawzajem podczas święta chińskiego.
Dobrze, że nie Beyond 4.
Zaraz po przyjeździe do Xi'an z zaprzyjaźnioną przewodniczką Lucy udałyśmy się, żeby zobaczyć słynną z National Geographic Armię Terakotową. Składa ona się z trzech magazynów i my polecamy zacząć od trzeciego, czyli tego najnowszego, który jest najbardziej dopieszczony, żeby skończyć na tym, który właśnie widzicie, który wszyscy znamy z National Geographic. Xi'an to dawna stolica Chin i jedną z jej głównych atrakcji jest wieża dzwonu, nadal czynna.
To jest najbardziej znany makaron w Xi'an. Bardzo ciężki, jak ktoś nie potrafi się posługiwać pałeczkami, nie polecam. Bo ledwo go mogę utrzymać, ale bardzo dobry.
To dzielnica muzułmańska, spróbujecie tam wielu smakołyków, przede wszystkim świeżo wyciskany sok z granata.
Właśnie jedziemy pociągiem do Chengdu i jesteśmy bardzo pozytywnie zaskoczone ilością miejsca, jaka jest na nogi w tym oto cudownym pociągu. Można się tu totalnie rozłożyć. Stoliczki. Nic nie przeszkadza. Są przede wszystkim wysoko. Nie uderzasz o nie. Super.
W okolicach naszego hostelu było naprawdę przepięknie. Sami zobaczcie.
Po długim spacerze udałyśmy się na wegańskiego hotpota. To było najpyszniejsze miejsce, jakie spotkałyśmy w Chinach.
Tu są takie crunchy.
Co tam masz? <laughs> Zaparowała.
Wrzucamy Wam tu polecajkę, bo na pewno to miejsce warte odwiedzenia, jak będziecie w Chengdu. Panie z Tybetu rewelacyjnie doradzają, co jest pyszne. I wierzcie mi, to jest pyszne. No i największa atrakcja Chengdu to oczywiście rezerwat pand. Tutaj widzicie muzeum interaktywne, które jest atrakcją nie tylko dla dzieci. No ale teraz zobaczcie, jak wyglądają prawdziwi królowie tego rezerwatu. Leshan to przepiękne miejsce w Seczuanie. Łączy ze sobą nowoczesne miasto i przepiękną przyrodę. Główną atrakcją jest oczywiście Wielki Budda. Z dworca w Leshan do Wielkiego Buddy można dostać się na dwa sposoby. Albo taksówką za 40 juanów, albo autobusem K1 za 2 juany. Jest dosyć trudny do znalezienia, ale udaje się to. Najważniejsze, żeby jechać do końca. Wielkiego Buddę można zwiedzać na dwa sposoby. Można wejść na głowę Buddy i zobaczyć wszystko z góry. Można wejść na statek i zobaczyć go od strony wody. My zdecydowałyśmy się na tą wersję ze statkiem, ale można kupić bilety na obie możliwości i skorzystać z obu widoków jednocześnie jednego dnia. Sam Wielki Budda ma wielkość 20-piętrowego budynku, więc na żywo robi naprawdę ogromne wrażenie. A z łodzi to było po prostu fenomenalne.
Najpyszniejsze mandarynki, jakie jadłam w życiu. Naprawdę. Przepyszne. Zobaczcie, jak wygląda pięknie.
Jeszcze to pokażę. Jakie są wielkie. Wielkości. Ta jest prawie wielkości dłoni. Właśnie dotarłyśmy, dostałyśmy większy pokój, chyba nie ma zbyt dużo gości, więc dali nam po prostu większy. No i mamy jeszcze cudowny, ten naprawdę wart milion dolarów widok. Jest po prostu cudownie.
O, jest taka mini słodka chatka w krzaczorach.
Ta górzysta miejscowość Yangshuo otoczona jest rzekami i największą atrakcją tutaj są spływy. My zdecydowałyśmy się na spływ rzeką Li. Udałyśmy się tam Didi za około 70 juanów. Podjechałyśmy do centrum turystycznego, zakupiłyśmy bilety na spływ za 120 juanów od osoby. Jeżeli chciałybyśmy płynąć same, to musiałybyśmy dopłacić, bo 120 juanów jest w momencie, kiedy decydujemy się, żeby z nami płynęły dwie obce osoby, bo łódź jest czteroosobowa. Więc zapłaciłyśmy 240 juanów, wsiadłyśmy do busika, który zawiózł nas na przystań i tam już kierowane byłyśmy w odpowiednie miejsce. Oczywiście musiałyśmy poczekać na drugą parę, która do nas dołączyła. To jedna z największych atrakcji w Chinach, ponieważ góry, które widzicie, znajdują się na 20-juanowym banknocie. Nam się mega podobało. Typowym daniem dla tego regionu są ślimaki rzeczne i naprawdę warto ich spróbować. Są przepyszne. Jak to wyjąć?
I co? Dobre?
Mhm. <laughs> Odchodzisz? Idziemy sobie Didikiem właśnie z panoramicznym dachem na całym suficie. Proszę, pan ma tam takie jakieś nawi, nawi, nawi. Skórka.
Ja. Kawałki bambusa. Testowanie.
Pychorka. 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 To jest jajko. Myślałam, że to jest jackfruit. Ale to chyba jajko.
Jajko w paski?
Mhm.
Czy jest dobre?
Pyszne. Przepyszne.
To nie było jajko ani jackfruit, tylko to był kożuch z tofu. Jest to przepyszne, nie bójcie się próbować chińskich dań. One niczym nie przypominają tego, co mamy w Polsce. Wszystko jest świeże, pachnące, fistaszkowe, rewelacyjne. Guilin to nasza ostatnia miejscowość na mapie Chin, którą zobaczyłyśmy. Stąd liniami Air China rano wróciłyśmy do Pekinu, żeby później wrócić do Polski. Na koniec zostawimy Wam namiary na hotele, które są warte polecenia. Nie bójcie się i latajcie w tym rejony. To naprawdę niezłe doświadczenie. Pa, pa!